Halo, halo, witam wszystkich, a dzisiaj drugi odcinek z serii o naprawianiu kont. Dzisiaj będziemy mówili sobie trochę o legendarnych dowódcach, także zapraszam na odcinek. Zapraszam też wszystkich do subskrybowania, tak żeby nie zapomnieć, nie przeoczyć kolejnego odcinka tej serii, a także innych serii, które proponuję na moim kanale. No to dobrze, przejdźmy już do odcinka. Po pierwsze, parę rzeczy, które chciałem powiedzieć. Nie będę dzisiaj omawiał w ogóle epickich dowódców, ponieważ moim zdaniem epickich dowódców wymaksować nie jest tak trudno i jeżeli nawet zrobiliśmy jakiegoś, który nam teoretycznie nie odpowiada, to nie jest to problem, ponieważ będziemy mogli sobie po prostu w miarę szybko zrobić następnego. Ja wiem, że na początku gry może to dla kogoś brzmieć dziwacznie, tak, że o jak to szybko yy, tych epickich, ale zobaczycie, że w pewnym momencie już będziecie na takim etapie, że ty, ci epiccy dowódcy po prostu będą jakby samoczynnie yy, się maksować i, i w pewnym momencie po prostu wszyscy wskoczą na tą ekspertyzę, także nie będzie to wielki problem. Dalej, jeżeli chodzi o dowódców legendarnych, to nie będę mówił o dowódcach, którzy moim zdaniem są całkiem nieźli. Nawet jeżeli w nich zainwestowaliśmy, to nie jest jakiś wielki błąd, po prostu będziemy mieli ich szybciej dostępnych, że tak powiem, w pełnej klasie i no cóż, będziemy musieli trochę przeżyć bóla, <laughs> kiedy będziemy dostawali złote rzeźby w tawernie, a po prostu nic nie będziemy z tego mieli. No i to są tacy dowódcy jak na przykład Karol Młot, to są tacy dowódcy jak Double C, to jest taki dowódca jak Mehmet. Tak, myślę, że tutaj naprawdę nie ma jakiegoś wielkiego wstydu. Kolejna sprawa to jeżeli zainwestowaliśmy złote głowy w dowódców do zbierania surowców, to powinniśmy po prostu skończyć w tym momencie i podkreślić to grubą krechą. Nie łudźmy się, że ci dowódcy będą kiedykolwiek nadawali się do walki w polu. Tak? No po prostu popełniliśmy błąd i musimy myśleć nad nowymi rzeczami. Także nawet jeżeli jesteśmy gdzieś tam blisko ekspertyzy czy cokolwiek, to absolutnie nie używamy złotych rzeźb na tych dowódców. Dobrze, Jeszcze chciałem powiedzieć o tym, że nawet jeżeli nam się udało, znaczy udało, nawet jeżeli kiepsko dobraliśmy talenty naszego dowódcy, na przykład w, walczymy w polu martelem i wybraliśmy wszystkie umiejętności z garnizonu, pamiętajcie, że w prawym górnym rogu jest możliwość resetowania tych rzeczy, tak? Także ja tego teraz nie będę robił, ale jest taka możliwość. Jest też możliwość zrobienia sobie resetu umiejętności, tak? I to jest dokładnie w tym samym miejscu. Też tego nie będę robił w tej chwili, żeby Wam pokazać, bo te resety dla mnie mogą się okazać kiedyś cenne. I pamiętajcie, że jak już zrobimy sobie ten reset, to tutaj mamy e, taką opcję, że możemy sobie zablokować pewne umiejętności. Tak jak widzicie, tutaj mam zablokowane i mogę inwestować tylko w pierwszą, czyli wtedy wymaksowujemy sobie pierwszą umiejętność, która zazwyczaj jest super. Później możemy sobie odblokować tak, że będzie nam zawsze wpadało na drugą umiejętność. To jest na przykład przydatne przy Karolu Młotym, Młotu, Młocie, <laughs> przepraszam. Później trzecia umiejętność, możemy zrobić to samo i odblokować wszystkie cztery, żebyśmy po prostu trafiali na dowolne zazwyczaj, tak? Często jest tak, że te pierwsze dwie są dobre i później jest dobra jeszcze czwarta, albo w ogóle pierwsza i czwarta. No więc nie jest to takie idealne, że możemy sobie zablokować wszystkie umiejętności, tak żeby zrobić na przykład dowódcę na poziomie pięć jeden jeden pięć. Tak by było doskonale, gdybyśmy mogli to zrobić z Joan Prime. Dobra, przejdźmy już do tych dowódców, o których tak naprawdę chciałem tutaj powiedzieć. Podzieliłbym ich tutaj na takie dwie kategorie. Pierwsza kategoria to będą dowódcy, którzy będą zadawali dosyć dobre obrażenia z aktywnej umiejętności, ale oni po prostu w późniejszym etapie gry będą słabi. Teraz co możemy z nimi zrobić? Możemy po prostu schować tych dowódców za innych, którzy też zadają duże uderzenia od umiejętności. I tutaj zależnie od tego, jaki to będzie dowódca. Jeżeli to będzie na przykład Genghis Khan, tak, to tutaj schowamy go na przykład za Newskim albo za Saladynem, ponieważ on będzie bardzo atakowany w sezonie zdobywców, jeżeli będzie dowódcą pierwszym. Ale jeżeli będzie drugi za Saladynem albo za Newskim, to już zdecydowanie mniej, a on cały czas będzie tutaj nieźle, że tak powiem, się prezentował. Także jest to, jest to zawsze jakaś opcja, jeżeli sobie właśnie wymaksowaliśmy Khana.
Ech, dobrze. Popatrzmy teraz na kolejnych dowódców tego typu, czyli na przykład na Freddiego, tak? Freddy tutaj dokładnie ta sama historia i wszyscy dowódcy, którzy mają tutaj to drzewko leadership, czyli nie będą mieli żadnych umiejętności pod konkretną jednostkę, to z nimi ich, ich możemy sparować w zasadzie z którymkolwiek dowódcą, który zadaje obrażenia duże od umiejętności, ma jakieś bonusy z tym związane, tak? Tylko przypominam, żeby to był drugi dowódca. Nie będę ich tutaj wszystkich wymieniał, <laughs> bo naprawdę musiałbym wymienić większość dowódców, którzy w ogóle są dostępni w grze. Tak, także tutaj to znowu mógłby być Nevsky, Boudica, Scipio, no cały po prostu szereg Guan, e, cały szereg dowódców, których moglibyśmy tutaj sobie uwzględnić. Nawet do tej kategorii tego nieszczęsnego Charlemagne moglibyśmy tutaj dołożyć, tak, bo on też te uderzenie ma, tak szczerze, no całkiem niezłe, lepsze niż epicki dowódca, więc możemy go wtedy ewentualnie użyć, no natomiast absolutnie nie, nie inwestowałbym w tego dowódcę, ech, tylko jeżeli już ten błąd popełniliśmy, no to po prostu, no niestety powiedziało się A, to czasem trzeba powiedzieć B. Tego typu dowódcą jest też Edward, natomiast z Edwardem jest ten problem, że nie możemy go za ni-, schować za nikogo, bo on będzie zadawał o wiele niższe obrażenia jako drugi dowódca. No i teraz co możemy zrobić? Możemy czekać na muzeum, które, miejmy nadzieję, da mu trochę nowe życie. Natomiast jeżeli nie chcemy czekać na e, jakiś ten dodatek z muzeum, to można grać Edwardem w pewien określony sposób. W sensie takim, że używać go tylko wtedy, kiedy nasza drużyna ma przewagę i wtedy naprawdę Edward się świetnie sprawdzi, bo on będzie zadawał olbrzymie obrażenia naszym wrogom, natomiast musimy uważać i bardzo ostrożnie nim grać i szybko się wycofywać. Jeżeli będzie nam się udawało wycofywać z pola walki, kiedy jesteśmy atakowani, a Edward jest całkiem szybki, to może to się jeszcze spokojnie, może nam się ten Edward spokojnie jeszcze obronić. Także nawet, nawet w sezonie zdobywców, tylko tutaj trzeba po prostu Edwardem, że tak powiem, sprytnie grać. Kolejni dowódcy to będą dowódcy, którzy, e, mają, e, nie mają właśnie tych obrażeń i będą ta, takimi, że tak powiem, tankownymi dowódcami, natomiast, e, no, nie najlepszymi, ale jednak tego typu. No i to będzie na przykład Ragnar, to będzie na przykład Cezar, chwileczkę go tutaj znajdę, to będzie też Konstantyn.
Gdzie jest Konstantyn? Tutaj go mam. Także to są tacy dowódcy, których wtedy warto, że tak powiem, wrzucić na drugi fotel za innym dowódcą, który też jest takim dowódcą tankującym, no i wtedy jakby wesprzemy tą tankowność, że tak powiem, tego marszu. Będzie to w ogóle marsz, który będzie ciężko zaatakować, tak? Czyli możemy ich tutaj sparować, nie wiem, z Karolem Młotem, możemy popróbować, jak to będzie działało na przykład z Pakalem, możemy popróbować z Ryszardem, jak to będzie wyglądało. Także tutaj mamy naprawdę różne opcje zrobienia sobie po prostu takiego marszu mocnego czołgu. Ok, zostają jeszcze dowódcy, którzy jakby nie pasują mi pod tę kategorię i na przykład takim dowódcą jest El Cid. El Cid dlatego, że on jest dowódcą, który zadaje obrażenia od umiejętności. One nie są jakieś fantastycznie wielkie i jest dowódcą, przez to, że daje statystyki defensywne, to będzie dowódcą takim dosyć tankownym. Jeżeli zainwestowaliśmy w niego, to cały czas gdzieś tam w tej parze z Y S G on będzie dobrze wyglądał, ale w sezonie zdobywców, żeby nie był tak bardzo atakowany, to znowu musimy go schować. On bardzo fajnie działa w parze z Ramzesem, natomiast no raczej nie będę się spodziewał tego, że ktoś będzie maksował Ramzesa wchodząc w sezon zdobywców jako pierwszego, tak, no bo mamy innych łuczników o wiele, wiele lepszych, no ale można też spróbować gdzieś tam ustawić go na przykład za Boudiką, póki nie będziemy mieli czegoś lepszego. Mamy też Mulan, czyli dowódcę z supportu. Tutaj możemy się o tyle pocieszać, że ona naprawdę tę umiejętność do wrzucania poziomów innych dowódców jest niesamowita. dziewięćdziesiąt pięć procent więcej dostajemy doświadczenia z Mulan. Możemy też sobie ją używać jako taki marsz, yy, dla supportu, czyli moglibyśmy w późniejszym etapie sobie na przykład zrobić Trajana i używać go z Mulan. To nie jest popularny marsz, ale to, że coś nie jest popularne, wcale nie znaczy, że coś nie jest dobre. Mulan generalnie po prostu nie jest popularnym dowódcą i mało kto ją ma. Natomiast wydaje mi się, że gdybyśmy używali właśnie Trajana i Mulan, to mógłby być to niezły marsz jako support, no ale tak jak mówię, mało kto używa tych, tych marszy support, ale coś takiego musielibyśmy wymyślić, ponieważ ona nie zadaje Tutaj praktycznie no, nie zadaje żadnych obrażeń, więc musimy, jeżeli ją już mamy, to musimy jakoś próbować ją wykorzystać z tym supportem. Oczywiście chodzi mi, że mamy ją tam wymaksowaną albo blisko właśnie tego, e, maksa. Tak, także tutaj to jest naprawdę ważna sprawa. No i, e, w zasadzie przedostatnią postacią, o której powiem, to jest postać z garnizonu W Z Jan. W Z Jan w garnizonie w K V K dwa i w K V K trzy będzie naprawdę w porządku, natomiast problem jest w tym, że w sezonie zdobywców ona we fladze i w forcie raczej nam się w ogóle nie pojawi. To oczywiście zależy, jakie to będzie konkretnie K V K, no ale to już nie jest to samo co Zenobia, tak, e, czy inne garnizony, które w sezonie zdobywców już będą ogólnie dostępne. Natomiast wydaje mi się, że w takiej bardzo awaryjnej sytuacji z Y S S da sobie radę i wydaje mi się, że gdybyśmy ją mieli, y, właśnie z Y S S jako garnizon naszego miasta, to to też jest całkiem niezły garnizon. No i możemy go oczywiście używać w arce, jeżeli akurat nie mamy niczego lepszego. Także wydaje mi się, że to może już właśnie nie będzie nigdy ten najlepszy garnizon, natomiast jako taki garnizon typowo zapchaj dziura, myślę, że to może być w porządku. No i kolejny raz przypominam, że W Z Jan najprawdopodobniej dostanie też jakiś dodatek z muzeum. Okej, nie wspomniałem tylko i wyłącznie o Hannibalu, natomiast Hannibal, żeby go wymaksować, kosztuje tyle pieniędzy, że jeżeli ktoś jest w stanie tyle zainwestować w tą grę, to spokojnie jest też w stanie zainwestować, żeby mieć innych dowódców i jakby zapomnieć, że kiedykolwiek to zrobił. Hannibala generalnie nie polecam i tutaj nie będę o nim mówił, bo tak jak mówię, to jest bardzo niszowy dowódca, bardzo, bardzo, bardzo niewiele osób go ma i w niego zainwestowało, a skoro inwestuje ktoś tak dużo, to naprawdę nie będzie miał żadnych problemów w grze. Dobrze, starałem się, żeby to było w miarę szybkie, także naprawdę, y, jeszcze tylko tak na zakończenie powiem, jeżeli macie jakiegoś dowódcę, który nie jest uważany za metę, jest uważany za takiego, który później będzie sobie radził słabo, a wy go macie właśnie wymaksowanego albo bardzo mocno rozwiniętego, to nie ma się czym załamywać, tak? Można cały czas jeszcze, nawet w sezonie zdobywców, większość tych dowódców używać, tak, tylko często warto sobie zrobić to tak, żeby oni nie byli zbytnio widoczni i powinno być w porządku i oni cały czas mogą dawać całkiem niezłe rezultaty, przynajmniej do momentu, kiedy będziecie mieli coś lepszego i będziecie mogli, że tak powiem, odstawić ich na ławkę i wtedy kompletnie zapomnieć, że tego typu, powiedzmy, błąd popełniliście. Dobrze, to dzięki. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć.